Razem wspólnie łączyliśmy się swoją energią, ponieważ przyjaźń, która jest między nami wszystkimi, pozwoliła stworzyć właśnie magię tych warsztatów. Spełniła się moja intencja, czyli jadąc tutaj na warsztaty, naszą chyba wszystkich intencją było to, aby tutaj każdy, kto przyjeżdża i uczestniczy z nami, mógł przekroczyć swoje własne bariery, które przede wszystkim pozwalają na odciążenie negatywnych emocji ze swojego ciała. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie do dołączenia do naszej społeczności, ponieważ oprócz warsztatów działamy prężnie i jesteśmy dla ludzi praktycznie przez cały czas. Nasza strona aktywnej regeneracji przede wszystkim wspiera wszystkie osoby, które potrzebują pomocy, dobrej energii, bo z taką głównie intencją do ludzi wychodzimy. Jesteśmy non-stop gdzieś, coś działamy, wyjeżdżamy, więc zapraszamy serdecznie wszystkich do tego, aby obserwowali i uczestniczyli z nami we wszystkich wydarzeniach, które organizujemy.
Chcesz coś zmienić w swoim życiu? Dołącz do nas. Za chwilę rusza kolejna edycja warsztatów aktywnej regeneracji ducha i ciała. Zapraszamy w marcu do Przesieki, do magicznej krainy, gdzie jest tyle wysokowibracyjnej energii. Będziemy, podejrzewam, wchodzić na Śnieżkę, jak tylko będą odpowiednie warunki pogodowe. W samych gaciach dla chętnych. Będzie to niesamowite wyzwanie, uwolnienie swojego potencjału i na pewno dobry krok w kierunku rozwoju. Czekamy na Ciebie.